Kac. Na kanwie ukraińskiego dowcipu. Jakub Wędrowycz obudził się na kacu gigancie. Z trudem rozchylił sklejone powieki. Przed oczyma widział zieloną poświatę, gardło wyschnięte miał na wiór, w żołądku jakby przewalały się płonące węgle. Wszystko go rwało i ćmiło, nawet cebulki włosów. Myszy pod podłogą nieznośnie tupały. Ale wczoraj była balanga. Wychrypiał i zaraz przyssał się do wiadra z wodą. Wypiwszy coś z połowę, odzyskał częściowo równowagę ducha. Od samej wody to żołądek boli, przypomniał sobie rady dziadka Moczymordy. Trzeba by czegoś bardziej esencjonalnego. Buszował chwilę po domu, aż znalazł słój z kiszonymi ogórkami. Śpiesznie wychłeptał zalewę. Poczuł się odrobinę lepiej. Lecz się tym, co ci zaszkodziło. Klin klinem się wybija. Powtórzył kolejną maksymę przodka, po czym pociągnął z innego słoika nieco samogonu. Życie odzyskało sens, a świat kolory. I nawet myśli we łbie ułożyły mu się odpowiednio. Środa. Ten dzień egzorcysta zawsze spędzał w knajpie. Wytoczył się raźno na powietrze i tu spotkała go pierwsza niespodzianka. Na podwórzu ział gigantyczny lej. Ktoś mi rabatkę granatem przestawił? Zdziwił się. Pewnie bardaki. Zajrzał do dziury. Faktycznie, na dnie poniewierały się resztki nóg odzianych w dresik Adidasa. Wokół leżały kawałki kości i ochłapy mięsa. Nieledwie cała dłoń. Tuż na krawędzi spoczywało jedno oko. Patrzyło na Jakuba jakby z wyrzutem. A to się oferma własnym przemysłem wysadził. <laughs> Jakub poczuł mściwą satysfakcję. No trudno, bardak czy nie, trzeba po chrześcijańsku oddać jego ciało ziemi. A w zasadzie, skoro już prawie że oddane, to grób zakopać, bo śmierdzieć będzie. Zarechotał ubawiony własną elokwencją. Pospychał do dołu co mógł, zasypał kończyny, wyrównał dziurę i ruszył w stronę wsi. Na zakręcie drogi rosła stara wierzba. Ludzie gadali, że mieszka w niej jakieś licho. Jakub zawsze śmiał się z tych zabobonów, aż do dzisiaj. Dłuższą chwilę stał, kontemplując wypalony pień. W czystym i chłodnym powietrzu poranka unosił się charakterystyczny zapach napalmu. Z dziupli sterczały resztki zwęglonego ogona.
Naprawdę diablik tu mieszkał, mruknął Wędrowycz. Co on, lampę naftową w swojej dziupli przewrócił, czy co? A drzewa szkoda. Ze 100 lat tu stało i nikomu nie wadziło, a przez tego jednego pokurcza do cna zgorzało. Rozżalił się nad niedoszłym pomnikiem przyrody. Minął niewielki sklepik stojący nad rzeczką. Nie lubił tego miejsca. Wredni ludzie go prowadzili. Nigdy Jakubowi nie dawali wina na krechę. I widać los ich za to pokarał. Sklepik bowiem zmienił się w stos połamanych desek. Zupełnie jakby go ktoś kombajnem staranował, ocenił. I rzeczywiście, kawałek dalej w rowie przy drodze leżał przewrócony kombajn. Kilkunastu sąsiadów, zaczepiwszy linami, usiłowało postawić go do pionu. Czekajcie, przyjaciele, pomogę wam. Złapał za jeden ze sznurów. Naprężyli się i wreszcie maszyna znowu stanęła na czterech kołach. Wspólnymi siłami można góry przenosić. Egzorcysta otrzepał dłonie. Ej, Jakub! Semen popatrzył na przyjaciela. Jaki ty jesteś miły, gdyś trzeźwy.